Once we were many, now we are few. Among us, a legend, the one they call Geralt of Rivia, the White Wolf.
Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Wiedźmina 3 Dziki Gon. Jestem właśnie po małych zakupach u tego tutaj kowala. Zaraz wam pokażę, gdzie oczywiście jesteśmy. W Novigradzie, pewnie poznajecie już to miejsce. Hattori!
Witaj, Ejpharze.
Witaj, Geralt.
Jeszcze schematy się ciągle wyświetlają.
Czym mogę ci pomóc?
I tak, potrzebujemy zrobić broń stalową z miejskiego cechu kota. Mamy to. Znaczy, Boże, nie kota, tylko wilka, przepraszam. I miecz srebrny, również ten. Gotowe. Ok, czyli te dwie rzeczy udało nam się ogarnąć. Zostało już
Bywaj.
nam tak naprawdę tylko stworzenie tego oto, wyśmienitego na arcymistrzowski. Na level to jest 34 wszystko. Ok, no dobra. Tak jak mówiłem ostatnio, będziemy się zajmowali dzisiaj
Niech żyje, niech żyje. Żygać mi się chce.
misją racja stanu, czyli misją główną właściwie. Te schematy potem jeszcze się trochę wyświetlały, bo chyba z 15 ich kupiłem albo więcej. No ale właśnie w ten sposób można było odblokować możliwość stworzenia tego miecza. Dobra. Jak to jeszcze daleko? 116. No niestety nie będę używał konia, bo i tak nic to nie pomoże, bo koń nie można też galopować. Mówisz, że masz ręce pełne roboty? <laughs> Dobra. To jest gdzieś na górze, ta? Czy nie? Tutaj, okej.
Nad czym się jeszcze zastanawiasz? Skuj tego kurwiego syna, chciał mnie zamordować.
Kto tam? Wiedźmin.
To Dawid. A mówili, nie rób interesów z tym.
Wchodź. Szef czeka na...
Co tu się dzieje? Misja jakaś?
O co chodzi?
Kurwa, jeszcze jeden nieludź. Cisza! Załatwimy sprawę szybko. Mamy tu takie małe wiedźmińskie zlecenie. Bierzesz?
Jak małe, to może mi się nie opłaca.
Opłaci ci się, o to się nie bój. Tylko załatw to szybko, bo już dość czasu straciłem na tych dwóch.
Mają wspólny magazyn, w którym zagnieździł się potwór.
Sam się zagnieździł? Tyś go tam wpuścił. Miał mi łeb urwać, żebyś ty mógł położyć łapę na moich towarach.
Nie odwracaj kota ogonem, kurduplu! Nie obchodzi mnie teraz, kto komu gula czy inną strzygę podłożył. Trzeba się pozbyć potwora i tyle. No to jak będzie, Wiedźminie?
Zajmę się tym.
Bierę to.
Nie zgadzam się! Nieludź będzie z nieludziem trzymał! Zaraz mi tu jeszcze obaj udowodnią, że to nie gul, tylko moja własna babka nieboszczka!
Może to ona. Ja tam się po czwarze nie przyglądałem.
<laughs>
Zamknijcie się, bo jak Wiedźmin potwora ubije, to wam jeszcze kontrolę w magazynie zrobię. To nie będzie konieczne.
Od razu kurna ten. Dobra. A, okej, to jest tu. Poważnie. Nekker. To tyle.
Dziwne. Nekkery rzadko zapuszczają się gdzieś w pojedynkę. Ktoś go tu trzymał w klatce. Drzwiczki są podpiłowane, więc mógł uciec.
No dobra. To by było na tyle, tak?
I co, załatwiłeś potwora?
Tak.
Wiedziałem, że najszybciej będzie Wiedźmina nająć. I co, udało ci się ustalić, skąd się tam wziął?
Znalazłem klatkę, w której zamknięto Nekkera. Drzwiczki były podpiłowane.
Czyli ktoś chciał, żeby się wydostał. Który z nich to zrobił?
Nie mam żadnych dowodów.
Nikt tu nie będzie dowodów zbierał. Jeśli żaden się nie przyzna, obu zamknę za utrudnianie pracy straży. Dziękuję za pomoc. Tu masz swoją zapłatę. No, idziemy.
<laughs> Okej. Dobra, wracamy do naszej misji głównej. Nie to. Poboczne teraz już jest, to jest? No dobra.
Powiesz wreszcie, o co chodzi?
Jak przyjdzie Geralt? Jeśli przyjdzie.
No jestem.
Wiedźmin. Wreszcie. Jesteśmy w komplecie.
Mhm, raczej w dupie. Po co nas wezwałeś? Radowid siedzi na statku jak siedział, a tam go nie dorwiemy, mówiłem przecież.
Spokojnie, wpadłem na pomysł, jak go wyciągnąć na suchy ląd. Ale po kolei. Zacznijmy od wyznania grzechów. Wygadałem się z planem przed Filippą Eilhart. Mea culpa. Brawo, kurwa, brawo.
Dobra, nic takiego się nie stało. Mości czarodziejka nie uprzedzi go przecież. Więcej, najchętniej pomogłaby nam go zabić. Oczywiście nigdy się na to nie zgodzę, ale Filipa mnie zainspirowała. Moja muza.
Zainspirowała do czego?
Cierpliwości, zaraz przejdę do meritum. Geralt, dobrze kojarzę, że Radowid zlecił ci odnalezienie Filippy?
Ale jedyne, co im się udało wtedy znaleźć, to jej kryjówka. Do czego zmierzasz?
Możemy wykorzystać Filippę. Bez jej udziału, za to z twoją pomocą. Radowid spodziewa się przecież, że przyniesiesz informacje na jej temat. Wystarczy, że wspomnisz imię Filippy. Powiesz, że wpadłeś na jej trop.
A on połknie haczyk, spławik i jeszcze kawałek wędki upierdoli.
<laughs>
Załóżmy, że Radowid mi uwierzy, co wcale nie jest takie oczywiste. Co dalej?
Powiesz mu, że znalazłeś kryjówkę Filippy. W jakimś miejscu, w którym łatwo zorganizować zasadzkę. Sugestie?
Twoja dupa?
Most na Wyspę Świątynną. Zabudowany. Dużo zaułków, bram. Łatwo go odciąć od reszty miasta.
Dobry pomysł. Podzielę swoich ludzi. Połowę postawię na jednym końcu, połowę na drugim przy bramie, a na środku wez z solidną kuszą.
Widzisz, Geralt? Jedyne, o co prosimy, to żebyś zaprosił Radowida na przechadzkę, przyprowadził na most. A my zajmiemy się resztą. To jak? Wchodzisz w to?
Kurde, jak Vernon w to wchodzi, to ja też.
Wchodzę. Tylko co po zamachu? W mieście będzie gorąco. Trzeba będzie gdzieś przeczekać.
Już o tym pomyślałem. Pamiętasz teatr Madame Iriny? Stoi teraz opustoszały. Nikt tam nie zachodzi. Będziemy tam na was czekać. Z talarem.
Czekać? Co, nie chce się wam nadstawiać własnych karków?
No nie o to chodzi. Widzisz, mamy z Dijkstrą wiele zalet. Ale do bicia to się nadajemy jak na konkurs piękności.
Spokojnie, Geralt. Moi ludzie są zaprawieni w boju, poradzą sobie. Tylko podprowadź im króla.
Zrobię co mogę. Gdzie teraz cumuje jego okręt?
Za rogiem w nowigradzkim porcie. Obyś zastał Radowida w dobrym humorze.
Musimy oczyścić most.
Moi chłopcy się tym zajmą.
No dobra, to lecimy.
A co ze strażnikami ze świątyni? Nie zlecą się jak usłyszą walkę?
Pewnie jakbym powiedział, że nie chcę, to byśmy się misja skończyła. Oho. Przypał.
Filipa? Co tu do cholery robisz?
Geralt, nie zadawaj pytań, na które znasz odpowiedź, bo wychodzisz na głupka.
Podsłuchiwałam wasze obrady, oczywiście. Z wielkim zainteresowaniem i lekkim zdziwieniem.
A co cię tak zdziwiło, jeśli można wiedzieć?
Wasza naiwność. Naprawdę myślisz, że Radowid da się nabrać na taki ordynarny wybieg?
Może być ciężko, ale jakoś sobie poradzę.
Cóż, mam nadzieję, że nasze starcie z dzikim gonem potraktujesz poważniej, jeśli w ogóle dożyjesz.
Filippa, po co mi to wszystko mówisz? Tak się o mnie troszczysz?
Nie, tak mi zależy, żeby Radowid zginął. Nie chcecie, żebym wam pomogła. Trudno, ale przynajmniej tego nie spieprzcie. Masz, weź to.
Pierścień. Rubin z wyrzezanym redańskim orłem.
Należał do Wizimira, ojca Radowida. Jeśli mu to dasz, uwierzy, że mnie złapałeś. Może ci nawet zaufa.
A jaki jest haczyk?
Nie ma żadnego.
Za dobrze cię znam, Filippa. Ty zawsze coś knujesz. Zawsze próbujesz upiec dwie pieczenie na jednym ogniu.
Tym razem wystarczy mi jedna. Głowa Radowida. Powodzenia, Geralt. Przyda ci się.
Pokazała sowę kappa. <laughs> Dobra, lecimy z misją. Matko, gdzie to jest w ogóle?
Żyjemy w materialnym świecie, a ja jestem materialistką.
Okej. Tu jest ten statek chyba jego, nie? Jeśli się nie mylę. Zaraz obok praktycznie.
Czego tak krzywo okiem łypiesz, siwy?
Ależ gracja, ależ styl.
No, dokładnie tu jest jego statek. Tak jak mi się wydawało. Dobrze pamiętam.
Oczyska masz żmijowe, język też? Ej, chcesz zakutasić?
<laughs> Jakie tu teksty są, what the fuck?
Ile tak można ludzi trzymać? Dzisiaj też nie przypłynął statek kurierski. Nie przypłynął i pewno nigdy nie przypłynie. Redonia.
No okej. Okay. Że muszę poczekać do rana.
Wiedźmin Geralt, czego chcesz?
Audiencji. Mam nowe informacje o Filipie Eilhart.
Oddaj broń. I za mną. Wasza wysokość, Wiedźmin. W sprawie Filipy Eilhart.
Obyś tym razem miał coś lepszego niż magiczne kryształki.
Wiem, gdzie ona jest.
Być może. A być może chcesz mnie oszukać, jak inni.
Jacy inni?
Widzisz, rozeszła się wieść, że hojnie wynagrodzę każdego, kto ma informacje o Eilhart. A że chciwych i głupich nie brakuje. Przed okrętem zaraz ustawiła się kolejka.
Lol.
Pierwszy był jakiś myśliwy. Przyniósł zdechłą sowę z wydłubanymi oczami. Myślał, że się nabiorę i obsypię złotem. Kazałem go oślepić, a potem wyrzuciłem za burtę z kamieniem u szyi. Drugi przyszedł pocztmistrz z Oxenfurtu. Miał niby listy od niej. Sfałszowane oczywiście. Obciąłem mu palce, żeby nigdy już nic nie napisał. I wyrwałem język, żeby więcej nie kłamał.
Z postępem misji mam wrażenie, że dobrze robimy.
Potem kolejka się rozeszła.
Jestem profesjonalistą. Dbam o swoją reputację. Nie przychodziłbym do ciebie z pustymi rękoma.
Pierścień mojego ojca. Filipa stemplowała nim swoje dekrety i rozsyłała po Redanii jako słowo króla. Gdzie ona jest?
Pod twoim nosem, królu. W Novigradzie. W domu na moście prowadzącym na Wyspę Świątynną.
To czemu jej do mnie nie przyprowadziłeś?
Żeby kogoś przyprowadzić, trzeba go najpierw złapać. A ja tylko ją wytropiłem. I wykradłem jej pierścień na dowód.
Bałeś się?
Nie. Po prostu wiem, że chciałby się dopaść sam. Własnoręcznie.
Pójdziesz tam ze mną. Hubrecht! Zwołaj ludzi!
Ilu?
Wszystkich.
O kurwa, będzie jazda. <laughs> A miecze mi chociaż oddali?
Mam nadzieję, że mi chociaż oddali miecze, nie?
No i? Gdzie ta Filippa?
Tak jak mówiłem, w domu na moście, bliżej drugiego końca.
Postawcie barykadę, żeby nikt nam tu nie wlazł. Nie chcemy niewinnych ofiar. Ani świadków. Damian, Jołkę, Egbert, Frek, Kasper. Zostaniecie tutaj. Macie pilnować tyłów. I zabić Wiedźmina.
Nie wiesz, gdzie dokładnie ukrywa się Filippa. Beze mnie.
Nie bój się. Poradzimy sobie. Oczywiście z twoją pomocą byłoby łatwiej, ale irytujesz mnie już. Za dużo wiesz. Za często wchodzisz mi w drogę. Drażni mnie twoja arogancja. Zabijałem za mniej. Za mną!
Żebyś się nie zdziwił.
Twoje ostatnie słowo?
Odbić Wiedźmina, potem na Radowida. Trzymaj się! Idziemy!
Pokaż, co umiesz.
W porządku?
Elo.
Dzięki za pomoc.
Plan poszedł się jebać. Trudno, będziemy improwizować. Za mną, Geralt. Trzeba dopaść Radowida, zanim przyjdą posiłki.
To lecimy.
Gin! Gin, skurwysynu!
Próbujcie go otoczyć!
Ja kurwa, ja!
Wasza wysokość, za dużo ich! Schowajcie się, tam!
Ale tu jest rozpierdziel, nie? No i ginę.
Wypruję ci tę
No, to elo. Ile lutowania.
Otwierać! Rozkazuję otworzyć drzwi!
Wystarczyło poprosić. No, to wyrównaliśmy rachunek. A to tak od serca. Wybaczcie, nie mogłam sobie odmówić tej przyjemności.
Jak ona... Skąd? Skąd, kurwa?
Podsłuchiwała nas. Wtedy w magazynie.
Co? I nie pomyślałeś, że warto nam o tym powiedzieć?
Chłopcy, na dyskusję czas będzie później. Radowid nie żyje. Mniejsza z tym, z czyjej ręki misja wykonana. A teraz spieprzajmy, bo za minutę będzie tu gęsto od Redańczyków.
Chodźmy.
Fajna misja. Zamachowiec zablokowano osiągnięcie. <laughs> Kurwa Szwecja. Albo Norwegia.
To by było na tyle z naszego króla. <laughs>
No i co? I co? Udało się?
Udało. Chociaż nie wszystko poszło wedle planu. Ale o tym potem. Wpierw muszę się napić i wznieść toast.
Za północ! Za Temerię!
Za Temerię!
Za Temerię, kurwa!
Za Temerię. To co teraz, Roche? Partyzantka przeciw czarnym?
Nie. Wojna się właśnie skończyła.
Słucham? Chyba o czymś nie wiem.
Zgadza się. Widzisz, jutro w południe dowódca Armii Środek podpisze w imieniu Emhyra zawieszenie broni, którego treść ustaliliśmy z Dijkstrą.
Czyli wtedy, Velen, kiedy wpadłeś w ręce trolli.
Wracałem z ostatnich negocjacji, zgadza się. Emhyr zatrzyma Aedirn i Lyrię, ale w zamian za zaprzestanie partyzantki i głowę Radowida wycofa się z Temerii.
Która zostanie lennikiem cesarstwa.
Ale z niezależną polityką wewnętrzną, sądownictwem, administracją, wojskiem. Gdybym był poetą, powiedziałbym, że srebrne lilie zakwitną w promieniach wielkiego słońca. Ale nie jestem, więc powiem tyle, Geralt. Inaczej się kurwa nie dało.
Dobra, ja będę uciekał, trzymajcie się i posłuchajcie sobie dalej dialogów.
Roche? Ty? Z Nilfgaardem?
Dla Temerii zrobię wszystko. Nawet się skurwię.
Jeśli to, co się ma stać, stać się musi, niechby przynajmniej stało się niezwłocznie. Gdyby ten straszny cios mógł być sam w sobie wszystkim i końcem wszystkiego.
Że co?
Macbeth, akt pierwszy, scena siódma. <laughs> Zawsze chciałem to zagrać, ale obsadzali mnie w roli halabardnika. Geralt, zapomnij, co ci powiedział Talar. To nieaktualne. Nie będzie żadnego paktu z Nilfgaardem. Redania będzie walczyć pod moim światłym przewodnictwem, aż wygra. A kiedy wygra, połączy całą północ, łącznie z Temerią.
Jak to? Nie tak się umawialiśmy.
Zgadza się. Umawialiśmy się, że za cenę jednego królestwa oddamy Emhyrowi całą resztę. Ale to nie był dobry interes. Więc nie ubijemy targu.
Ty dwulicowy sukinsynu. Nie pozwolę na to!
Akurat ty, Roche, powinieneś zrozumieć, że nie mam innego wyjścia.
Niby dlaczego mam cię zrozumieć?
Bo też jesteś patriotą. Geralt, ciebie to nie dotyczy. Możesz odejść. I szerokiej drogi życzę.
Nie pozwolę ci ich zabić, Dijkstra.
Trudno. W takim razie zginiesz razem z nimi. Zabić ich!
Wsparcie! Dawać wsparcie! Kurwa, wszystko co... Skończmy z tą błazeną! Zabijcie Wiedźmina! Ożeż, kurwa, ja pierdolę.
Blisko było. Naprawdę blisko.
To jeszcze nie koniec. Dijkstra pewnie kazał swoim ludziom zamordować posła, który ma jutro jechać do Nilfgaardczyków. Trzeba temu zapobiec.
Wybaczcie, ale to już beze mnie, bo...
Żygasz polityką. <laughs> Rozumiem. Wpadnij do Wyzimy, jak już będzie po wszystkim. Podejmiemy cię z honorami.
Once we were many, now we are few. Among us, a legend, the one they call Geralt of Rivia, the White Wolf.